Dobra, zacz... Mam nadzieję, że mnie słychać. Mam nadzieję, że mnie słychać. Okej. Okay. Awaken... Fuck you. Awakenowuję um, Jankowi Budę i rip mój pain.
Mój też był
W sumie, żeby zarobić sobie fruty, też otworzę swój mm, sklepik z rajdami, tak jak Maciek, tylko że nie będzie aż taki akustik. <laughs> Bo Maćka, no.
Wiadomo.
Kurde, nie, no bije mnie ten casting. Laguje. Przestań, nie używaj soundboardów.
W sumie nagrywam tylko z tego, że tak jakby... Um...
Ja nagrywam z tego, że robię ci rajda. A więc nic ciekawego. Mogłem zacząć nagrać od samego początku. Ej, ja zapomniałem, że ja mam staty posruta jeszcze. Nie zmieniłem statów.
Prawie- I hatched comet war... A, to...
Dobrze, że jeszcze nie ma Buddha userów.
Trzy.
Co? Już prawie V cztery mam. O, już mam. Ale nie używam na razie, bo zostawiam na bossa, bo na ba... O, ty paruwo. Ja ci pokażę. BOOM! Prawdziwego bomboklata. BOOM! No, otrz ty. Bum, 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 bum. Ała, ale, ale cringe. Ała. Zaraziłem się Mac od Maćka cringe'em. Jezus Maria, ile tych... O, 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 chill bro, chill. No chill bro. Dobra, robię sobie leczenie. Ale to nie jest goal, ale i tak kradnę im duszę. Jakby soul guitar, no. <laughs> Undertale, man. Undertale. No teraz będzie boss chyba już.
Um, boję się już YouTube'a.
A nie, nie.
Prześlę, prześlę ci, co znalazłem na YouTubie.
Nie, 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 dzięki. Przecież ja wiem, że ty jakieś susy tam oglądasz.
Um, nie. No, tylko na zdjęcie tego. Ja po prostu scrollowałem shortsy.
Zaraz, Jezus Maria, ja tego nie obejrzę teraz, jak ci robię rajda. W ogóle Janek mi zapłacił portalem za jednego Rajna. Rajn, Rajna. Rajda.
It's raining
tacos. Run out of the sky.
Tacos. Dobra, czekaj, rzucamy. Piu.
Pum. Najgorsze są tanki Buddha userzy, bo oni są dwa razy tanki. Dobra, robię bomboklata, bo tak.
I
Uwielbiam te awakenowane ataki Buddy, one są takie skibidi. Ej, robimy gang Budd teraz.
Bo będziemy mieli obaj Buddę.
Jej!
Jej! Ej, wait, czy ja mam Berserker? Fortune lub... Nie mam. Tak to bym mógł sobie jeszcze dodatkowy damage odpalić.
Ej, czemu to jest jakiś szary typek dosłownie?
Jakiś szary typek.
Czekaj, yy, czekaj, zrobię screena i ci prześlę. To dosłownie szary typek.
A.
Na rajdzie.
Może jakaś... Może jakaś, nie wiem, statułka, jak zawsze, bo tutaj jest dużo takich... Bo Budda to jest jakiś tam chiński bóg.
Ale nie, nie tak duża statułka, tylko to taka po prostu.
Aha.
Tak o, tak o, po prostu.
To...
Czekaj, przes przesyłam ci właśnie.
Czekaj, ja P D, no. Przysłano zrzut ekranu osiem kropka P N G. Interesting.
W sumie szary typo.
No to pewnie jakaś statuetka po prostu.
Ale nie, bo to statuetka na, na tej mapce, znaczy że na tej pierwszej jest tylko raz, dwa, cztery, y, tylko cztery są statuetki, a tej, tej szarej nigdy nie było.
O kurde. O Jezus Maria, w złym momencie y, wyłączyłem transformację. Let's do this, bitch! Uuu, uuu. Oh yeah, kocham to.
Dobra, czekaj, może, może ci pomogę. Rzuc...
Nie, nie musisz, nie musisz. Jak będziesz mi pomagał, to jeszcze bardziej mi przeszkodzisz. Bo ja potrzebuję jakby jak najwięcej N P C-ów, żeby zadawać jak najwięcej, jak największy damage.
Ej, jaki bóg jest teraz na Buddzie? Bo ogólnie jak masz szarka, to jak wejdziesz sobie do wody i skoczysz, to wtedy...
A jak zginiesz, to cię wykastruję. O, o kurde, ale mi H P zginę.
Ale wiesz,
O, uuu, uuu, uuu.
ja mam szarka. Ja nie, ja nie zginę przez wodę.
Ej, on już deda, bo on jakby dwa razy użył tego jednego najpotężniejszego ataku. A on go używa tylko wtedy, jak deda. Au, a ja też dedam! Więc się uleczę. <laughs>
Ez?
S. Budda, bomboklat. Ej, ja zapomniałem, że ja mam C D K jeszcze do używania. Niż... O, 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 znowu użył tego ataku. Bomboklat, ale zadał mi damage. No to ja też zadam mu damage. Bomboklat. Oj, bomboklat. Ty paru wodenta. Juuu, podwójne leczenie. O, ja P D, czego...
Pamiętasz stream z Bloxfruta?
No kurde, znowu! Czemu on tym spami aż tak? Dobra, rzucę nim.
Fiu.
Bomboklat i bomboklat.
Czekaj. Uwaga.
O, ale mnie wystrzelił w kosmos.
Kurde, fuga nie zadziała, muszę bliżej podejść.
No co jest? Czemu on tak spami tym? Ja zginę zaraz.
O nie, nie, nie. Fuga.
Gdzie on zniknął? No kurde. Typie! Typie! O, o, V cztery mi się skończyła.
O dupę.
Mamy problemy, mamy problemy, mamy problemy, mamy problemy, mamy problemy. Mam cztery tysiące H P.
Chodź tu, szmato.
Giń ty! Szmato!
Gdzie?
<laughs> O, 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 o.
Dobra, mam go, mam go. E, nie robimy tego.
Ja, ja zrobię zaraz jak...
W sumie będziemy od razu w castle tu. A mogę ja zrobić tanka na fruta, please?
Jest! Odtransformuj się, odtransformuj się!
Czemu? Co jest?
Bo cię zgliczuję. Dobra.
Dobra. Dobry Uzot.
A ja tutaj stoję.
Ej.
Take me back, bo ja nie mam co awakenować. Ja robię event.
Of course.
Ja robię tutaj event. Ciekawe...
Mogę tanka pierwszy raz w życiu go rozwalić.
Nie. Ja...
Jezus, bo chcę próbować. Chcę.
Ale ja mam farta teraz, ja mam laka.
To mogę chociaż pozabijać te N P C te inne.
No to zabij jednego, żebyś dostał se fragmenty. Jezus, jak ja dawno Buddą nie grałem, Boże Święty. Jaka nostalgia.
Uuu. Łysy Maciek zaraz Mirago.
Oj, O G, O G. Bum, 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 bum.
Wiesz, że to jest... A bo ty masz wymasterowaną Buddę.
Ta, ja mam dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści trzy mastery. Jak zabijesz mi Tangiego, to ja cię kastruję i kradnę ci bounty.
Tanka.
Dobra, idź stąd, bo zaraz mi zabijesz tanka. Idź stąd.
A ja chcę, chcę pierwszy raz w życiu zabić tanka.
No to następnego będziesz miał.
Nigdy go nie...
No to następnego zrobisz tanka.
Go nie rozwaliłem, bo ty musiałeś, albo Maciek musiał, albo Ben musiał. I ja nigdy nie rozwaliłem. Albo jak to, albo...
Dobra, no następnym razem ci już dam.
No.
Ice, kurde, dobra, masz, chcesz Ice'a. Masz, ciesz się. <laughs> Eat!
pięć minut. No.
Ja myślałem, że ty jesz. Dobra, ja lecę robić pierwszego upgrade'a do Sharkamana.
Zdrowo.
Ale N P C to totalnie randomowy... O, kurde, ja zapomniałem, że już Paina nie mam. Ja próbowałem zrobić sobie dasha. <laughs> To takie F-ką. Dasze Paina. Dobra. Ej, co? Oni wywalili animację te, tego, Submarina chyba. Albo ja po prostu się ten... Zlagowałem mózg mi się. I nie wiem. Ej, ale kurde, szczerze? Buda jest Skibidi.
Daj.
Buddha jest O, O G. O, O G, G. G G O O. O O G.
O G B. Biseks.
Siema Kasti.
Ej, czekaj, ty jesteś Satoru, jakiś typ w moich friendach nazywa się Gojo, co nie?
Upgrades.
I ty jesteś pierwszy, a on jest drugi. Satoru Gojo.
Broch. Mm, Pressure Vortex trzy tysiące.
Five.
Mam tysiąc. Ej, chcesz porobić rajdy?
Nie, bo muszę, powiedziałem ci, że za pięć minut skończę.
Bruch.
Loading Imaginations.
Czemu wyszłaś w ogóle?
No bo nie mam sen- nie ma sensu na razie.
No przecież możesz ze mną rajda zrobić. Sharkman Teacher. Dawaj mi to. I co niby teraz mogę robić z, z upgrade'owaną Zetką? Let's see. Bo nie, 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 nie pamiętam. Shark! Wow! Sharka respie! Ależ kurde, fajne.
Meet Cristiano Ronaldo.
Ehm, co? Dobra, teraz biję się z Rip Commanderem, ale zapomniałem włączyć nagrywania i no, kupa. I Buddą? Strasznie łatwiutko. Janek już zrage quitował z życia, niestety. A jak się kombosuje mm, spam C D K i, i Buda, i Buda i Cyborg i, i Skull Guitar, to to jest O P. To jest peak comedy normalnie. A ja chcę dużo punkcików, a więc... On zaraz, on zaraz chyba odpali swą, tą swoją e, formę taką, że o nie, dedam, teraz zrobi domain expansion. Tylko że mu nie wyjdzie, bo ja zniszczę wszystkie jego filary. Te, które jakby pomagają mu zrobić domain expansion. No ten domain chyba one-shotuje, z tego co widziałem. O, ty kupo. Zaraz będziemy w czwórkę, więc będziemy przerąbane. Oż ty kupo. Wyłączyłem przecież moją transformację, ty kupo. Au. Bro. Bratek deda. Mm. Ale bratek jest słaby. O. <laughs> Damage, już mu prawie jeden milion zadałem w jednym combo. Ale chyba jak za długo się będzie z nim bić, to on właśnie zacznie robić tą domain. O, już milion. Już milion. I nie, nie mam zamiaru zaprzestać Casti. O, już są pilary. O kurde, czyli moja V cztery może bić więcej niż jeden pilar. This is awesome. Dobra, die, bitch. Your phone ringing! Your phone ringing! Easy.
Dobra. Przeszedł szala tokensów. Zaraz będzie jeszcze Surge, więc dostanę ogrom roli. Czy mogę rolować już? Bra. Purify the darkness. The dog, the dog. Da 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 da. Każdy jest każdy da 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 każdy. No, a więc jakiego czy da się łowić jako Buda? Mm, nie można. Dobra.